Cześć moi drodzy, ja jestem Rafał i witam Was dzisiaj w kolejnym filmie, w którym przetestujemy kolejne bardzo fajne narzędzie, które kupiłem na Allegro. Jak widzimy, mamy tutaj taki specjalny obcinak do rur P P, P C V. Służy również do obcinania PEX-a. Jest to producent Neo Tools i co najciekawsze, wyrwałem to za pięćdziesiąt siedem złotych. A takie obcinaczki to chodzą po około stówce, nawet trochę więcej. Ale jest to produkt powystawowy. Jak widzicie, jedynym mankamentem jest to, że jest tutaj troszkę pudełeczko uszkodzone, no ale nie ono nas interesuje, tylko same obcinaczki. W dzisiejszym filmie przetestujemy, jak one tną, no i obejrzymy te obcinaki. No, przydatna rzecz dla każdego hydraulika. Myślę, że i u mnie również znajdą wielokrotnie zastosowanie, ponieważ również zajmuję się tam jakimiś instalacjami od czasu do czasu. No i co mogę powiedzieć o tym sprzęcie? No jest na pewno dobrze wykonany. Mamy tutaj aż do sześćdziesięciu trzech milimetrów możemy rurę uciąć. To jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Zobaczymy dzisiaj teścik, cięcie. Myślę, że w dobrej cenie to kupiłem. Bardzo się cieszę. Dobry producent. Jeszcze bardzo fajne jest to, że możemy sobie nawet nożyk w tym, w tym, w tych obcinaczkach wymienić. Koszt takiego nożyka to dwadzieścia złotych. Jeżeli nam się zużyje, no to tutaj go chyba, jak dobrze wiem, się, jakoś się go wymienia, ale na pewno trochę mi posłuży, zanim będę musiał go wymienić. Rozpakujemy, zobaczymy. No więc zapraszam Was dzisiaj na taki krótki film, moi drodzy. I dziękuję, że odwiedziliście kolejny mój odcinek. I oczywiście pozdrawiam. I zaczynamy.
Jak widzicie, obcinak tnie bardzo precyzyjnie. Fajne, przydatne narzędzie. Jestem bardzo zadowolony. No i dziękuję Wam, że obejrzeliście dzisiejszą prezentację. Myślę, że mogę polecić te, te obcinaczki każdemu majsterkowiczowi, każdemu monterowi instalacji sanitarnych, hydraulikowi, czy jak kto woli. No są po prostu świetnie, dobrze leżą w dłoni, dobrze wykonane, solidne. Mogę polecić. Dziękuję Wam za obejrzenie i do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!